No, chciałam pani powiedzieć, ja dojeżdżam akurat wieloma autobusami, bo jadę rano już o 5 do wnuka. Ja uważam, że w Jaworznie, jeżeli chodzi o komunikację, wszystko gra.
Nasi mieszkańcy mimo wszystko oczekują, żeby transport się u nas rozwijał, w związku z czym my też się będziemy dla nich rozwijać. Nie tylko poprzez wprowadzanie coraz bardziej nowoczesnych rozwiązań komunikacyjnych, coraz bardziej ekologicznych autobusów, ale tak jak zaczęliśmy całkiem niedawno, od wprowadzenia tańszych biletów. U nas dzisiaj można za 5 zł jeździć do woli przez cały dzień.
Powiem pani szczerze, że kiedyś jechałam, ale nawet nie wiedziałam, jakby nie to, że mój mąż mi powiedział. Nie no, taki właśnie był cichutko, taki elegancki, bardzo fajny. Fajny.
Fajne są te godziny odjazdów, bardzo mi się to podoba. Zresztą we Wrocławiu akurat też takie są, więc jest to super rozwiązanie.
To jest bardzo dobre, tylko nie na wszystkich przystankach to jest, ale na większości, więc to jest plus dla miasta, że przynajmniej coś takiego zrobili.
To jakie to wygodne, to strasznie dobre jest, strasznie wygodne. Nie trzeba patrzeć na te tablice, o który autobus. Takie autobusy wygodne są. Super. Dla mnie to jest naprawdę, to jest bardzo wygodne.